Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, co udało mi się uratować od złomu. To dosłownie uratować. Taki piękny kinkiet. No cudeńko, prawda? Złoty. Bardzo ładny, tutaj elegancki. Cały klosz jest niestłuczony. Tylko coś takie wykwity trochę zrobiły. No bo wiadomo, stał na deszczu, no i w ogóle tutaj troszeczkę rdza, ale to nawet nadaje klimatu. No i pokażę Wam go w środku. Po zdjęciu. Więc jest tak. Tak to wygląda. Tutaj jest, tylko pisze Lampę, jakaś firma Lampę. 230 V, max. Nie rozumiem, max 60 lub max 40 W. Na żarówki jeszcze tradycyjne. Takie oprawki plastikowe, ale jednak nietopliwe. No i pokażę Wam, jakie oryginalnie tam były żarówki w nich. To były chyba polampy, proszę Państwa, ponieważ
Wygląda tak głównie. Żarnik jest popalony, ale już widać troszkę przypalony i to widać. Tu jest znaczek B i to się widać. Chyba data produkcji. I to dla mnie jest typowe polampy. Też data produkcji w ogóle, ale nie ma znaczka, nie wiem.
i druga żarówka jest ciekawa, bo ma bardziej wytarte logo i normalnie niczym się nie różniła od tej, ale po podłączeniu i po dosłownie 30 sekundach świecenia i odłączeniu stało się to. W środku żarówki jakieś takie zrobiły się paski czarne i nie wiem, czy to wolfram odparował z żarnika i po prostu nie wiem, czy tam próżni nie ma, czy coś się stało. Z tym, że one świecą, ale trochę mi ich szkoda używać, bo to wiadomo, polampy to są takie będą pamiątki. Dlatego do tego kinkietu przeznaczę co innego. Zaraz pokażę. Dlatego też zakupiłem, wyposażyłem się w takie dwie zwykłe żarówki. Zen Plus akurat to są. 40 też, takie zwykłe, nowiutkie, tam niedrogie. Także wkręcę do oprawek. Będą dwie czterdziestki, czyli w sumie prawie 80 W. Znaczy no 80, nie prawie. Dobrze.
Podamy napięcie. No, świecą oczywiście, ale zaraz wam pokażę z kloszem. Będzie ładniej wyglądało. Z kloszem właśnie, proszę Państwa. O tak. No tutaj trzeba trochę, ten klosz jest przykręcany, więc proszę, w miarę przykręciłem klosz. Tu trochę krzywo, kurna, no krzywo, no. Chwilę. Jest prosto. Uwaga, podajemy napięcie. Tu na złom wywalić. On leżał na dworzu, mógł w deszczu cały czas i w ogóle. No ale postanowiłem go uratować, bo patrzę, ładny kinkiet. No i podarował mi go i jest uratowany kinkiecik. Dwie żarówki po 40 W. No powiem, że to bardzo ładnie wygląda. Na kloszu są takie wzorki, nie wiem jak czy to widać. No trochę widać. Nie wiem dlaczego jest stroboskopowy. No może pokażę żarówki. Są te sygnalizacyjne, czy oczywiście wiadomo domowe. Zwykła jasna. Kategoria E, klasa energetyczna. No, Zen Plus. Żarówka sygnalizacyjna. Odporna na drgania, wstrząsy, wibracje skrajne niskie poniżej minus 20 stopni oraz wysokie powyżej plus 50, o awaryjności poniżej 2% w czasie pierwszych 1000 godzin pracy. No więc tak to świeci. I tym akcentem zakończę to wideo. Do następnego filmu, drodzy widzowie. Piszcie komentarze.